Witam w prezentacji osiemnastego numeru samochodów wojskowych drugiej wojny światowej od Deagostini. W tym numerze K F Z dwadzieścia jeden typ dziewięćset jeden Cabrio. Osiemnastym modelem w kolekcji jest K F Z dwadzieścia jeden typ dziewięćset jeden Cabrio. Model otrzymujemy w gablotce z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie, a na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model jest w kolorze ciemnoszarym, ma ciemnozielony dach, posiada nadwozie typu kabriolet, na przednich błotnikach po dwóch stronach posiada dwa kanistry, pręty ze światełkami, w przedniej części dwa zbiorniki, zakryte reflektory, ma maskę dzieloną na dwie części, w górnej części ma wloty powietrza, z przodu po-, posiada korek chłodnicy, z przodu posiada ożebrowanie chłodnicy, oznakowanie. W miejscu lusterka po stronie kierowcy ma reflektor, podłużne lusterka w dolnej części, w przedniej części ma dwa fotele, w tylnej ma kanapę, za przednimi fotelami posiada pręt do chwycenia się, z przodu posiada kierownicę, w wszystkich drzwiach ma szybę, z przodu ma pojedynczą szybę z wycieraczkami montowanymi od spodu, ma lusterko wsteczne, Z tyłu ma malutkie okienko, wystający bagażnik, po bokach ma światła, wlew paliwa, tylne błotniki połączone ze stopniem. W spodniej części ma wytłoczone elementy silnika, wału napędowego i tylnego mostu, układ wydechowy z tłumikami, tłoczoną skalę i nazwę modelu, zbiornik paliwa. Numer osiemnasty. W tym numerze K F Z dwadzieścia jeden typ dziewięćset jeden Cabrio. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy z zaproszeniem do prenumeraty i zdjęcie modelu K F Z dwadzieścia jeden typ dziewięćset jeden Cabrio. Średnie standardowe samochody terenowe M G L N K P K W z napędem na cztery koła służące do transportu żołnierzy, głównie wyższych oficerów oraz personelu, produkowano przed wojną i w czasie jej trwania w wielu niemieckich zakładach. Ich najbardziej reprezentacyjnym modelem był chyba K F Z dwadzieścia jeden typ dziewięćset jeden. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku powstała spółka Auto Union, która połączyła kilka niemieckich firm wytwarzających samochody: Audi, D K W, Horch i Wender. Zdecydowano, że w ramach wspólnego przedsięwzięcia Horch skupi się na autach wyższej półki, podczas gdy pozostałe firmy będą produkować inne rodzaje pojazdów. Zgodnie z tymi wytycznymi od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Horch postanowił opracować i wprowadzić na rynek nowy ośmiocylindrowy silnik o pojemności pięciu litrów, który miał być montowany w różnych modelach aut tej marki. Niedługo potem rozpoczęło się motoryzowanie armii niemieckiej, a Urząd Uzbrojenia Wojsk Lądowych Heereswaffenamt określił różne kategorie pojazdów, którym potrzebowało wojsko, było wśród nich średnie samochody terenowe do transportu żołnierzy i personelu. Specjaliści od pojazdów wojskowych. Kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa, firmie Horch przydzielono produkcję dwóch rodzajów wojskowych standardowych terenowych pojazdów transportowych: ciężkiego oraz średniego, reprezentowanego przez Horcha K F Z dwadzieścia jeden typ dziewięćset jeden. Horch dziewięćset jeden powstał w dwóch wersjach, dodatkową osią wyposażoną w koła z każdej strony. Samochód marszałka Rommla. Mamy zdjęcie niemieckiego feldmarszałka Erwin Rommla, który korzystał w czasie wojny z samochodu Horch dziewięćset jeden K F Z dwadzieścia jeden. Ten należący do niego niegdyś egzemplarz został poddany gruntownej, trwającej cztery lata renowacji. Jakość i niezawodność na czas wojny.
Mamy zdjęcie i informację, że ogromne doświadczenie firmy Horch w projektowaniu i wykonywaniu samochodów z wyższej półki gwarantowało dobre osiągi także i tego pojazdu. Pojazd dla wysokich rangą oficerów. Mamy zdjęcie i informację, że generał Edward von Kleist, dowódca niemieckiej pierwszej Armii Pancernej, po spotkaniu z generałem Giovannim Messem w kwaterze głównej Armii Włoskiej w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pojazdem dowodzenia Kleista był Horch dziewięćset jeden K F Z dwadzieścia jeden w wersji cabriolet. Z ulic na front. Horch był spółką motoryzacyjną, która w latach trzydziestych dwudziestego wieku odniosła największe sukcesy handlowe na niemieckim rynku samochodów luksusowych. Po wybuchu drugiej wojny światowej firma otrzymała rozkaz przestawienia produkcji wyłącznie na pojazdy wojskowe. Jednym z głównych wytwarzanych przez nią modeli był Horch dziewięćset jeden należący do kategorii aut klasy średniej. Niewielka liczba egzemplarzy tego samochodu została wykonana w wersji z nadwoziem typu cabriolet. Hollywood przeciwko nazistom. Arcydzieło przeciwko nienawiści. Mamy zdjęcie i informację, że brytyjski aktor Charlie Chaplin zaskoczył świat niezwykłą i groteskową parodią totalitarnych reżimów Adolfa Hitlera i Benito Mussoliniego. Film miał premierę piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Nowym Jorku, kilka miesięcy po inwazji wojsk hitlerowskich na Francję w trakcie bitwy o Wielką Brytanię. Chester W. Nimitz. Kapitulacja Imperium Japońskiego. Mamy zdjęcie i informację, że Nimitz był jednym z uczestników historycznego wydarzenia, które miało miejsce na pokładzie pancernika Missouri, zakotwiczonego w Zatoce Tokijskiej. Doskonały dowódca. Mamy zdjęcie i informację, że doświadczenie i umiejętności Chestera Nimitza sprawiły, że stał się on architektem zwycięstwa marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych na Pacyfiku. Po wojnie. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku decyzją prezydenta Harry'ego Trumana Nimitz został szefem operacji morskich. Kadencja na tym stanowisku trwała dwa lata, a po jej zakończeniu admirał przeszedł na emeryturę. W czasie jej trwania był świadkiem w procesie przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym w Norymberdze. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku nadzorował referendum w Kaszmirze z ramienia Organizacji Narodów Zjednoczonych, natomiast w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku współpracował z zespołem piszącym książki o historii floty U S A. Mamy zdjęcia modelu i jego dane techniczne. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Laffly Licorne V piętnaście T, Francja tysiąc dziewięćset czterdziesty.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.